Groty Szeptów. Te niewielkie, e, takie wsklepione elementy, konchy, muszle, można powiedzieć, znajdujące się naprzeciwko siebie, noszą nazwę, romantyczną nazwę właśnie Grot Szeptów. Dlaczego tak się nazywają? A to dlatego, że osoby stojące tyłem do siebie, przodem do, e, przodem do tej konchy, stojące w pewnej odległości, ile tam jest, może nawet siedem dziesięć metrów, e, jeżeli mówią szeptem, to mogą siebie słyszeć nawzajem. To natomiast jest wejście, wejście do pałacu. Obecnie znajduje się tutaj e, Galeria Stała Polskiej Sztuki Nowoczesnej, czyli oddział Muzeum Narodowego w Gdańsku. E, Pałac został zniszczony w trakcie działań wojennych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Został prawie całkowicie wypalony za wyjątkiem murów zewnętrznych. To, co możemy oglądać w środku, to jest tylko i wyłącznie jego rekonstrukcja. Jedynie odtworzony mniej więcej na sposób, jak, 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 jak wyglądało to oryginalnie, jest salon muzyczny na pierwszym piętrze, w tej części z balkonem widoczny od strony zewnętrznej, a także te trzy okna w części środkowej. To jest właśnie, to jest właśnie salon muzyczny. Proszę Państwa, taki układ pałacu, gdzie mamy dziedziniec honorowy, pałac oraz wielki ogród z francuskiego, i teraz to niestety będę musiał to wymówić po francusku, nazywa się Entre Cour and Jardin, czyli pomiędzy pałacem a ogrodem. To oczywiście wymowa była absolutnie fatalna, aczkolwiek, aczkolwiek założenie jest takie, pomiędzy, pałac jest pomiędzy dziedzińcem honorowym a ogrodem. I właśnie kolejny element tego barokowego ogrodu to jest, to jest, to jest, to jest ten element, oś główna, oś wjazdowa, dwa kasztanowce białe. Z takiego bardzo sztywnego, geometrycznego ogrodu, ogrodu barokowego, zaraz przejdziemy do ogrodu prawie naturalnego, ogrodu chińsko-angielskiego. Angielska sztuka ogrodowa polegała właśnie na tym, że miała naśladować naturalnie istniejące elementy, naturalnie istniejące lasy, aczkolwiek same drzewa, które tworzą ten las, są unikalne, są sprowadzane z, z innych kontynentów, nawet z innych państw, z innych kontynentów. I tak też tutaj było w Oliwie. Niejaki Salzmann stworzył romantyczną wizję ogrodu chińsko-angielskiego. Dlaczego chińską? A to dlatego, że Chiny, orientalizm bardzo, bardzo popularny wówczas miał olbrzymi wpływ na sztukę, na sztukę e, europejską. I tutaj w Oliwie postanowiono postawić kilka świątyniek chińskich, postanowiono postawić pagórki, na których znajdowały się kapliczki, postanowiono postawić nawet coś takiego, co się nazywało zwierzyńcem. Zwierzęta wycinane z drewna, tak jak niedźwiedzie albo wiewiórki, stawiane były jako sztafaż w tej części parku.
Miało to właśnie naśladować także te części naturalistyczne. Pozostałością po tamtym ogrodzie, po tamtej fazie rozwoju ogrodu, to jest koniec wieku, to jest koniec wieku osiemnastego, początek wieku dziewiętnastego, ogród angielsko-chiński, są między innymi dwa pagórki. Dwa pagórki nazywające się czasami niebo i piekło, niebo bliżej katedry, piekło troszeczkę dalej. Będziemy je także, te pagórki mijali, będziemy widzieli te pagórki. Także warto na to zwrócić uwagę. Jednakże taki ogród, ten ogród e, angielsko, przepraszam, ogród angielsko-chiński, ogród angielsko-chiński był utrzymywany tak mniej więcej do połowy wieku dziewiętnastego. Później kolejny ogrodnik zdecydował się na to, zdecydował się na to, żeby utworzyć tutaj kolekcję roślin egzotycznych. Dlatego też w tamtej części znajdziemy kolejne drzewa, kolejne gatunki drzew, które pochodzą z rozmaitych krajów europejskich. Namiastkę tego, co działo się wówczas, jak wyglądało życie w dziewiętnastym wieku w parku, będziemy mogli zobaczyć za chwileczkę. Przejdziemy sobie przez tamtą, tamtą część, przejdziemy przez altankę. Obecnie odbywa się tam koncert, dlatego też nie będziemy przeszkadzać tam Państwu słuchających koncertu, tylko przejdziemy przez tą część i podejdziemy w kierunku palmiarni. Ale jeszcze raz warto zwrócić uwagę na mijany, na układ, na układ drzew, zupełnie inny niż tego ogrodu, na te dwa pagórki oraz na altankę chińską. Karol Hohenzollern-Hechingen, który tutaj rządził w Oliwie, tak dużo pieniędzy poświęcił na to, żeby wyposażyć park w te elementy chińskie oraz angielskie. Poszerzył park również o wzniesienie pachołek na jego część nazwane wówczas Karlsbergiem. Karlsberg. Postawił również tam taką mini wieżę widokową na, na, te, na tym wzniesieniu. Poświęcił tak dużo pieniędzy, że popadł w długi. Jego następca Józef Hohenzollern-Hechingen właściwie nie robił już nic w tym parku i nie zmieniał się on. Także w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku następuje całkowita kasata klasztoru. Opat tytularny, jeszcze wówczas Józef, rezyduje. Rezyduje tutaj do swojej śmierci w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku i przez, przez prawie trzydzieści lat w tym miejscu w Oliwie nie mieszka, nie mieszka nikt z Hohenzollernów. Pałac wówczas należy do tej rodziny, do tego odłamu Hohenzollern-Hechingen. Dopiero w latach sześćdziesiątych, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku zamieszkuje tutaj Maria Hohenzollern-Hechingen. Po jej śmierci, to było pod koniec wieku, pod koniec wieku dziewiętnastego, około trzystu lat tutaj mieszkała, po, po jej śmierci pałac, park wchodzą pod kuratelę państwa pruskiego i tutaj zostaje wyznaczony specjalny opiekun tego ogrodu. I w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku swoją karierę rozpoczyna tutaj Erich Wocke.
Erich Wocke, osoba, która zafascynowana była roślinnością górską, osoba, która zafascynowana była wszystkim, co rośnie na wyżynach i chciał sprawdzić, jak te rośliny będą rosły, rozwijały się w klimacie nizinnym. Dlatego też introdukował wiele gatunków roślin i utworzył tak zwane alpinarium. Ten teren przed nami, przez który sobie przejdziemy z niewielkimi takimi alejeczkami, bardzo mocno krętymi, z głazami narzutowymi, z rozmaitymi roślinami, to jest właśnie alpinarium Ericha Wocke, jedno z ważniejszych wówczas pruskich alpinariów. No niestety, niestety nie ma osoby, która by kontynuowała jego y, y, tradycję, dobre tradycje tego alpinarium. Tak więc to, co teraz będziemy mogli zobaczyć, to są naprawdę resztki, resztki dawnej świetności alpinarium. Czyli kolejny okres rozwoju to alpinarium. Alpinarium powstało na miejscu dawnego błędnika, czyli labiryntu barokowego. Ta część powstała w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć. Nazywa się ją Ogrodem Botanicznym. Ogród botaniczny z wielką liczbą drzew pochodzących z różnych krajów, z różnych kontynentów, z różnych siedlisk i środowisk. Ja tutaj w tym miejscu chciałbym Państwu pokazać chyba jedno z najciekawszych drzew, jakie można zobaczyć w Parku Oliwskim. To najwyższe drzewo o takim bardzo regularnym pokroju, o takim regularnym pokroju stożka, zielone na końcówkach, troszeczkę bardziej żółte wewnątrz. To drzewo to jest mamutowiec olbrzymi. Mamutowiec olbrzymi, e, zwany także, znany jako sekwoja. To jest właśnie drzewo, które jest najwyższym drzewem świata. Nie ten osobnik oczywiście, bo ten nie, ale dokładnie mamutowce olbrzymie. Takie, takie drzewa tworzą, e, tworzą lasy w Ameryce Północnej. Są to drzewa, o których można powiedzieć drzewa naj. Są to najstarsze wykopane kiedykolwiek drzewa. Wiek ich sięga około stu sześćdziesięciu milionów lat. Wiemy, że takie drzewa rosły już sto sześćdziesiąt milionów lat temu. Te właśnie. Są to najwyższe drzewa, są to drzewa, które, które rosną także po tysiąc pięćset do tysiąc sześćset lat. Także są jednymi z najdłużej rosnących drzew. Takie drzewo naj ma dosyć złożony cykl rozwojowy. Szyszki, które produkuje, które czasami są widoczne, może nie, nie na takim młodym osobniku, ale na starszych osobnikach w części górnej, mogą wisieć na drzewie, znajdować się na drzewie nawet przez dwadzieścia lat. Dojrzewanie szyszki po opadnięciu trwa około dwóch lat i niezbędny do tego jest ogień. Dlatego też, dlatego też, żeby otworzyła się szyszka, żeby, żeby nasionko, które jest zawarte w niej, mogło się uwolnić, potrzebne są ognie. Dlate, potrzebny jest ogień. Dlatego w Stanach Zjednoczonych, tam w parkach narodowych wykonuje się specjalne, specjalne celowe wypalania po to, żeby następowała reprodukcja tychże drzew. Proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz tutaj muszę powiedzieć, bo właśnie przed chwileczką odwiedziłem dwa miłorzęby japońskie. One są dosyć ciekawe, te tutaj osobniki, ponieważ jest to drzewo dwupienne, już wiemy, że jest osobnik męski i osobnik żeński. I co ciekawe, ciekawostką jest tutaj w tym miejscu w Parku Oliwskim, zaraz koło tej brzozy tutaj rosną przed nami, które, którą widzimy. Te dwa osobniki rosną obok siebie, męski i żeński. Zazwyczaj w parkach nie sadzi się osobników męskich i żeńskich, sadzi się osobniki jednopłciowe, a to z tego względu, żeby nie doszło do zapylenia. Dlaczego? W momencie, kiedy dochodzi do zapylenia, osobnik żeński tworzy taką mięsistą osnówkę, ja jedną tam znalazłem, tutaj, mięsistą osnówkę, która jak na razie jeszcze jest zielona, ale mniej więcej za jakieś dwa tygodnie e, będzie wydzielała bardzo specyficzny zapach. Jaki to zapach? To teraz proszę sobie zwizualizować taką sytuację. Jesteśmy w górach, chodzimy po górach, mamy y, tylko jedną parę skarpetek i trochę pada. I tak przez cały tydzień. I te skarpetki tak się troszeczkę, troszeczkę zmieniają swoje właściwości fizyczno-chemiczne i zaczynają wydzielać ściśle określony zapach. Mniej więcej taki zapach, bardzo ostry, właśnie również e, wydaje mięsista osnówka e, miłorzębu japońskiego albo miłorzębu dwuklapowego. I tymże optymistycznym akcentem <laughs> chciałbym zakończyć nasz spacer. Tak jak mówię, jeszcze podejdziemy wspólnie razem, ale już w tym miejscu również chciałbym bardzo, bardzo serdecznie się z Państwem podziękować, pożegnać i podziękować za naprawdę wspaniałe, wspaniałe popołudnie. Jak Państwo sami widzą, półtorej godziny na zwiedzanie Parku Oliwskiego to jest troszeczkę mało, tak więc generalnie można poświęcić dużo, dużo więcej czasu na to. Tak więc chciałbym podziękować, serdecznie dziękuję, do zobaczenia i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie Tomkowi. Tomku, proszę Państwa, czy jeżeli Tomek jeszcze kiedyś przyjedzie do Gdańska, na pewno przyjedzie. Czy mielibyście Państwo ochotę się ponownie spotkać? Jest szansa?
Wielką przyjemnością, tak.
Dziękuję bardzo i dziękuję bardzo, bardzo serdecznie sponsorowi, którym jest Meridum Bank. Bank przyjazny nam. <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.